Ten materiał ma charakter wyłącznie edukacyjny i informacyjny. Film nie ma na celu promowania, zachęcania ani instruowania w zakresie zażywania żadnych substancji psychoaktywnych. Wszystkie informacje przedstawione w filmie oparte są na ogólnodostępnych źródłach naukowych i mają służyć zwiększeniu świadomości oraz redukcji szkód.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Łukasz, a dziś będziemy omawiać 2CB, znaną również jako 2C, choć nie powinna mieć takiej nazwy, bo wielu osobom się to myli z pink cocaine, czyli mieszanką od 3 do 5 substancji naraz, w jednym proszku. Oraz druga nazwa na to to celinka. Jest również cała rodzinka 2C, czyli 2CP lub 2CI, ale to jest temat na oddzielny materiał. Jeśli chcecie brać udział w głosowaniach na kolejną substancję lub grupę substancji, to zapraszam na mój serwer Discord. Jest tam naprawdę wiele sposobów, aby się socjalizować i zdobyć pożyteczną wiedzę. Można również się tam ze mną skontaktować prywatnie. Ale teraz wróćmy do odcinka. 2CB przychodzi w formie tabletek, takich samych jak na przykład MDMA, przykładowy wzór się teraz wyświetla, ale też w formie chlorowodorku, czyli proszku. Może on być dodawany do własnoróbek, czyli kapsułek, lub mieszany z nieszkodliwym proszkiem oraz aromatem truskawkowym, z czego wychodzi tak zwane 2C. Dla jasności, 2C i pink cocaine jest nazywane tak samo, ale moim zdaniem 2C najbardziej pasuje do 2CB, przez to jak to się mówi po angielsku. Za to pink cocaine powinno być przypisane do tej niebezpiecznej mieszanki substancji, ale i tak każdy będzie to nazywał inaczej. Potem ludzie będą się kłócić o to, kto ma rację, gdzie obaj jej nie mają, a zarówno mają, przez to jak obie substancje zostały nazwane. Celinka jest bardziej empatogenem, entaktogenem przy niższych dawkach, za to przy wyższych potrafi dać bardzo intensywne doświadczenie psychodeliczne, czyli empatogen, psychodelik oraz po części stymulant. Dlaczego po części? Bo porównujemy 2CB do np. MDMA. A teraz zacznijmy od efektów. Euforia, zwiększona empatia, umiarkowana stymulacja, rozszerzenie źrenic, wizualizacje, halucynacje. Przy tym specyfiku można zaobserwować o wiele bardziej realistyczne efekty wizualne, postacie, płynne ruchy, kształty przypominające coś prawdziwego oraz aury wokół przedmiotów lub ludzi. Nasilone odczucie ciała oraz tym razem nie zwiększona seksualność, tylko działanie afrodyzujące, chociaż czysto teoretycznie jest to to samo, ale nie jest. Drastyczne zwiększenie przyjemności seksualnej. Kiedyś 2CB było sprzedawane jako afrodyzjak w seks shopach pod nazwą Nexus, stąd nazwa właśnie Nexus Flip na połączenie 2CB z MDMA, ale o tym połączeniu trochę więcej za chwilkę. No i też czasami można doświadczyć nagłych ataków śmiechu. To nie jest taka typowa śmiechawa jak po ziole, tylko nie do skontrolowania się śmiech. Czasem nawet bez powodu.
Miałem znajomego, który dosłownie śmiał się dobre 2 godziny bez przerwy i nawet nie wiedział czemu. To nie jest nic złego, choć trzeba uważać, żeby złapać oddech podczas śmiechu. Oraz ostatnie, czyli tak zwany body load. Przy 2CB jest on w miarę ciężki i obejmuje takie odczucia jak bardziej intensywne odczucie bicia serca, czyli że po prostu bardziej czujemy bicie serca. To nie tak, że musi one jakoś nam mega szybko bić, jakoś mocno bić, tylko po prostu bardziej to czujemy. Halucynacje dźwiękowe na początku doświadczenia, możliwe bardzo przez rozluźnienie mięśni szczęki, głównie dzwoneczki i lub piszczenie. Uczucie, że skóra jest bardzo inna w dotyku. Niektórzy to opisują jako plastik. Ja osobiście czułem to jak jakaś taka guma. Spowolnienie czasu oraz odbieranie dźwięków. I ostatnie, uczucie bycia pod wodą, co możliwe, że jest w miarę częste, ze względu na trip raporty, które czytałem. Wiele tripów było w tematyce oceanu, jeśli były to pełne, intensywne doświadczenia psychodeliczne z celinką. Chciałbym oczywiście podkreślić, odnosząc się do komentarza pod filmem o kokainie, że nie wszystkie skutki uboczne występują za każdym razem, co wydaje mi się, że jest powszechną wiedzą. Ale teraz je wymieńmy. Niesamowicie intensywne kłucie błony śluzowej nosa przy podaniu donosowym, co jest akurat pewne, lekko przyspieszony puls, zwężenie naczyń krwionośnych, wzrost ciśnienia krwi, odwodnienie. Tutaj oczywiście zasada zawsze przeze mnie powtarzana, pół litra wody maks na godzinę, izotonik oraz opcjonalnie dodatkowo elektrolity w tabletce musującej. Lekki wzrost temperatury ciała, choć raczej rzadko, zmniejszone poczucie głodu, nie zawsze, choć przy wyższych dawkach potrafi być bardzo mocno stłumione, możliwe nudności, potliwość, też w miarę rzadko, zawroty głowy, możliwy szczękościsk, ale niekonieczny, niepokój przy złym set and setting, czyli nastawienie psychiczne oraz otoczenie, w którym się znajdujemy, bardzo rzadko nieregularne bicie serca i lekkie reakcje alergiczne oraz zjawisko niepożądanej erekcji. Też w miarę rzadkie, ale wciąż możliwe. No i ostatnie, zmniejszona ostrość wzroku oraz ograniczona zdolność koncentracji oraz reakcji. I oczywiście im większa dawka, tym większe ryzyko bad tripa. Bad tripy na 2CB są w miarę rzadkością, ale jednak jak już się takie coś zdarzy, to może być bardzo nieprzyjemne ze względu na to, jak bardzo realistyczne są te wizualizacje, halucynacje.
A pokonać bad tripa, tak szczerze mówiąc, jest bardzo łatwo, jeśli było się dobrze nastawionym przed doświadczeniem. Jeśli się czujecie źle, niepewnie, albo jest coś w waszym otoczeniu, co będzie przeszkadzać podczas doświadczenia, to nie ma co ryzykować. Ale jeśli macie dobry set and setting, to metoda na bad tripa jest prosta. Pierwsze co, nie zapominaj się nawadniać. Głębokie oddechy i jeśli to pomoże, to włączyć spokojną muzykę. Pamiętaj, że to tylko wytwór twojego niepokoju. To się nie dzieje naprawdę. Podczas bad tripa też nie należy patrzeć w lustro, żeby sobie nie uroić, że coś ci się z twarzą dzieje. Nie ruszaj się, nie napinaj mięśni w żaden sposób, po prostu się zrelaksuj. Jeśli się czujesz niebezpiecznie w jakimś pomieszczeniu, to czasami nawet wystarczy zmienić pokój. Przejdź się do salonu lub do innego pokoju, gdziekolwiek. Naprawdę może to pomóc. A teraz przejdźmy do skutków ubocznych długoterminowych. Przy większych dawkach, czyli tych, które się skupiają głównie na efektach psychodelicznych, mogą wystąpić utajone zaburzenia psychiczne, czyli tak jak przy każdym psychodeliku skupiającym się głównie na psychodelii. Tylko że tutaj jest to zależne od dawki. Na ogół ten skutek nieważny przy jakiej substancji jest bardzo rzadki. Budowa tolerancji oraz ewentualna utrata większości efektów euforycznych, empatogennych, a nawet psychodelicznych. No i potencjał uzależnienia, ale tak szczerze mówiąc 2CB ma bardzo niski potencjał uzależniający. I to by było na tyle ze skutków ubocznych długoterminowych. Jest tak mało, bo ta substancja jest najzwyczajniej za krótko badana. Ale moim zdaniem jeśli coś dodatkowego miałoby wyjść, to co najwyżej trwałe uszkodzenia zatok lub lekkie uszkodzenia układu pokarmowego. Oraz możliwe, żeby było coś z serduszkiem, ale ze względu na to, jak mało działa na serce, no powątpiewam, ale istnieje taka możliwość. Skoro mamy już z głowy skutki uboczne, to możemy sobie przejść do dawkowania oraz dróg podania. Ale zanim do tego przejdziemy, to chcę ponownie podkreślić, że nie zalecam ani nie zachęcam do używania jakichkolwiek substancji psychoaktywnych. Ale i zalecam, i zachęcam, abyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zostawili łapkę w górę, żeby pomóc mi szerzyć wiedzę i redukcję szkód po całej Polsce. Ale teraz zacznijmy od doustnej. Odczuwalna od 5 mg. Słaba od 10 do 15 mg. Zwykła od 15 do 25 mg. Silna od 25 do 45 mg. Bardzo silna od 45 do 80 mg.
Ryzyko neurotoksyczności zaczyna się od 60-70 mg. Teraz donosowa. Odczuwalna zaczyna się od około 1 mg. Słaba od 5 do 8 mg. Zwykła od 8 do 15 mg. Silna od 15 do 25 mg. Bardzo silna od 25 do 35 mg. Ryzyko neurotoksyczności zaczyna się od 30-40 mg. Oraz doodbytnicza. W przypadku tej substancji ta droga podania jest trochę bardziej popularna niż przy innych. Odczuwalna zaczyna się od około 2 mg. Słaba od 6 do 9 mg. Zwykła od 9 do 13 mg. Silna od 13 do 26 mg. Bardzo silna od 26 do 36 mg. Ryzyko neurotoksyczności zaczyna się od 30-40 mg, czyli tak samo jak przy donosowej, ze względu na wysoką biodostępność tą drogą podania. Stąd też to podobieństwo w dawkowaniu. Jest również opcja dożylna, ale pamiętajcie, że jeśli sięgniecie po strzykawkę, może być to najgorszym wyborem waszego życia. Potem już możliwe, że nie będziecie chcieli innej drogi podania, przynajmniej przy niektórych substancjach. Chodzi o sam fakt, że wiecie, że potraficie i możecie, a wasze żyły będą w coraz gorszym i gorszym stanie. Ale odczuwalna się zaczyna od, no, poniżej miligrama. Cokolwiek po prostu już będzie odczuwalne. Słaba od 1 do 2,5 mg. Zwykła od 2,5 do 5 mg. Silna od 5 do 10 mg. Bardzo silna więcej niż 10 mg. Ryzyko neurotoksyczności zaczyna się od 10-12 mg w teorii, ale w praktyce każde podanie dożylne już w samo sobie naraża neurony. No i teraz pora na pytanie klucz do zrozumienia tej substancji. Dlaczego 2CB działa? Zacznijmy od receptorów serotoninowych, bo to główny mechanizm działania 2CB. 5-HT2A. Silny, częściowy agonista. Kluczowy dla efektów psychodelicznych, zniekształcenie percepcji, introspekcja, synestezja itd. 5-HT2C. Średni częściowy agonista. Wpływa na emocje, lęk, kontrolę apetytu. 5-HT1A. Słaby agonista. Tłumienie niepokoju, stabilizacja emocjonalna. I 5-HT1B. Minimalne działanie, możliwe drobne efekty naczyniowe. W odróżnieniu od LSD czy psylocybiny, 2CB jest częściowym, a nie pełnym agonistą 5-HT2A, co sprawia, że halucynacje są bardziej wizualne niż poznawcze, a euforia jest bardziej emocjonalna i cielesna. Teraz układ dopaminowy. 2CB nie jest uwalniaczem dopaminy, ale blokuje jej wychwyt w niewielkim stopniu oraz działa trochę jako substrat, czyli udaje dopaminę w szczelinie synaptycznej.
Działa na DAT, dopamin transporter. Jako lekki inhibitor wychwytu zwrotnego. Zwiększa ton dopaminowy, co odpowiada za bardziej stymulującą euforię i motywację. Oraz receptory D2, D1, D3. Słaby częściowy agonista. Lekki efekt euforyzujący i body high. To tłumaczy, dlaczego 2CB ma lekko stymulujący charakter, taki, no może to nawet trochę taki motywujący, ale bez typowej nerwowości amfetamin. Oraz układ noradrenergiczny. Działa na NET, norepinefryn transporter, jako bardzo lekki inhibitor wychwytu zwrotnego, co powoduje wzrost ciśnienia, czujność i pobudzenie, oraz receptory alfa-1 i beta-1. Pośrednia aktywacja poprzez wcześniej wspomnianą inhibicję wychwytu zwrotnego, co może spowodować wzrost tętna. Ten komponent odpowiada za pobudzenie fizjologiczne, ale nie jest aż tak silny jak przy MDMA, no wiadomo. No i układ glutaminergiczny. 2CB, podobnie jak inne psychodeliki, pośrednio nasila transmisję glutaminergiczną w korze przedczołowej poprzez aktywację 5-HT2A, co prowadzi do wzrostu aktywności neuronów piramidowych oraz zaburzenia synchronizacji sensorycznej, czyli efekt rozlania percepcji. To właśnie ten mechanizm leży u podstaw efektów psychodelicznych. A teraz pora na najciekawszy segment odcinka, czyli no pora na ciekawostki. Zacznijmy w sumie od tego, co wielu ludzi w komentarzach najbardziej zainteresuje, czyli Nexus Flip. To połączenie polega na przyjęciu MDMA, po czym gdy MDMA zacznie schodzić, to przyjmuje się 2CB, co przedłuża efekty oraz je uintensywnia. Oczywiście łączenie jakichkolwiek substancji ze sobą jest bardzo niebezpieczne, ale o wiele bezpieczniej jest przyjąć mniejszą dawkę obu substancji, niż jest zalecana, gdy są osobno. Trzeba również się o wiele bardziej trzymać zasad bezpieczeństwa dotyczących nawodnienia, ruchu oraz temperatury. I tutaj ponownie, jeśli znasz te zasady, pomiń ten segment. Wszystkie czynniki można połączyć w jedną strukturę bezpiecznej imprezy, więc jeśli na przykład tańczysz, to podczas tańca miej gdzieś blisko siebie swoją wodę oraz izotonik. Małymi łyczkami popijaj, ale jednocześnie pilnuj, żeby nie przekroczyć limitu pół litra na godzinę. Najprościej wziąć kilka butelek półlitrowych i w taki sposób tego pilnować. Po tej godzince tańczenia i poprawnego nawodnienia usiądź sobie na 15 minut w chłodnym pomieszczeniu, jeśli to możliwe. Za to jeśli jesteś na jakimś festiwalu na powietrzu, znajdź jakiś namiot, w którym jest cień. Jeśli czujesz, że dalej jest ci za gorąco, pójdź do łazienki i przemyj sobie twarz, kark i lub nadgarstki zimną wodą.
Jeśli poczujesz jakiekolwiek niedogodności wcześniej niż wcześniej wspomniana godzina tańczenia, natychmiast idź odpocznij i napij się wody. No i ostatnie, unikaj dusznych pomieszczeń. Wiem, że może być to kuszące, aby wdać się w tłum w klubie i dłużej tam potańczyć, ale może ci to drastycznie podnieść temperaturę ciała. Jeśli chcesz, no to idź, ale postaraj się wtedy krócej tam tańczyć i pójść potem na bok albo skrócić czas z godziny na pół godziny. To połączenie było ulubieńcem doktora Aleksandra Szulgina, czyli człowieka, który przywrócił MDMA na światło dzienne oraz też po raz pierwszy zsyntetyzował 2CB w 1974 roku. W jego notatkach jest też wzmianka o tym, że inspirował się chemicznie meskaliną, gdy syntetyzował 2CB i była jego ulubionym dzieckiem z całej rodziny 2C, bo zachowało takiego jakby ducha meskaliny. 2CB jest chemicznie uproszczoną, wzmocnioną wersją meskaliny. Szulgin opisał tą substancję jako coś pomiędzy MDMA a LSD. Zmysłowe, ale introspektywne. Piękne, ale kontrolowane. I szczerze mówiąc, ja tak samo bym to opisał. Tak jak wielu innych i nawet wy możecie się z tym stwierdzeniem zgadzać. Początkowo 2CB było sprzedawane legalnie w aptekach i seks shopach, tak jak wcześniej wspominałem. Nawet pod nazwami handlowymi jak Aerox czy właśnie Nexus. Reklamowano je jako afrodyzjak i środek otwierający emocje. Dopiero w latach 90. trafiło na listę substancji zakazanych. Po tym jak zdobyło popularność w klubach i na rave'ach. Zyskało reputację psychodeliku dla początkujących. Delikatniejszego, bardziej cielesnego, ale nadal duchowo otwierającego. Było popularne zwłaszcza w Europie, szczególnie w Niemczech i Holandii, gdzie długo przebywało w szarej strefie prawnej. W tamtym czasie często zastępowało MDMA, które było już nielegalne, więc ludzie szukali legalnej i łatwo dostępnej alternatywy. Ale gdy już trafiło do klubów, to w kulturze klubowej uchodziło za czystsze i bardziej kolorowe niż MDMA, co było trochę niespodziewanym i pozytywnym odkryciem wśród ludzi, którzy lubią sobie pobalować. Za to wśród artystów celinkę uważano za substancję sprzyjającą kreatywności i introspekcji. A co się kryje za stwierdzeniem czystsze MDMA? Oczywiście, że neurochemia. Na ogół efekty subiektywne są bardzo satysfakcjonujące. Może nie ma aż takiej ekstremalnej euforii i odlotu jak przy MDMA, ale dla niektórych ta intensywność jest po prostu przytłaczająca. Niektórzy nawet twierdzą, że mefedron ma czystszą euforię przez to, że nie zalewa neuronów na tak długo jak Emma. Więc dla wielu osób 2CB było po prostu lepszą substancją. Ale przejdźmy do sedna tego segmentu, czyli neurochemii.
To, co przed chwilą opisałem, jest skutkiem profilu działania celinki. Mniejsze zalanie serotoniną, różnorodność i większa intensywność na konkretne receptory serotoninowe oraz bardzo stabilne, a nawet zrównoważone działanie dopaminergiczne i noradrenergiczne. Wiele osób opisuje to jako idealny balans między każdym efektem i odczuciem. W dodatku przez niezalewanie wszystkich układów naraz jest o wiele mniej neurotoksyczna. Co prawda ryzyko zaczyna się szybko, jeśli chodzi o dawkę, ale szkody są bardzo niskie w porównaniu do innych serotoninergików. Przez to 2CB było na tyle, że tak powiem, dobrą substancją, że często pomijanym i ogółem nieznanym faktem jest to, że była używana też we współczesnych, bardzo rzadko, rytuałach przez południowoafrykańskich uzdrowicieli w latach 90. A może nawet teraz? Tego akurat nie wiem, bo tam po prostu nie mieszkam. Choć w sumie jest nielegalna, więc raczej nie. Chyba że bardzo rzadkie nielegalne praktyki i zapewne bardzo drogie, skoro to jest Afryka. Sprzedawano je wtedy jako ubulawu na mototolo, czyli lek śpiewających przodków, i używano zamiast tradycyjnych ziół podczas praktyk takich jak intlombe, kshentsa, tchałasa i tak dalej. Dowody są niszowe, ale najlepiej udokumentowane źródło to przedruk z południowoafrykańskiej prasy w The Entheogen Review 1996, który opisuje komercyjny produkt i jego zastosowanie przez część Sangom. Link do pobrania przedruku macie w opisie, ale miejcie na uwadze to, że to nie jest stara tradycja, raczej krótkotrwałe współczesne zaadaptowanie 2CB przez część praktyków w RPA Lesotho, zanim substancja została zdelegalizowana. Skala zjawiska była ograniczona i opiera się na nielicznych relacjach prasowych i etnograficznych. Niektóre badania na modelach zwierzęcych sugerują, ale jeszcze nie potwierdzają, że 2CB może zwiększać neuroplastyczność, choć wiadomo, słabiej niż LSD czy psylocybina. Raczej w zakresie wzrostu połączeń synaptycznych w korze przedczołowej, co tłumaczy przypadki trwałych efektów emocjonalnych i wzrost samoświadomości po dobrze przeżytym doświadczeniu. A skoro już mowa o badaniach na zwierzętach, pora je trochę głębiej omówić. Link do badań w tym segmencie macie oczywiście w opisie. Zacznijmy od gryzoni. Profil behawioralny i EEG wykonano na szczurach. 2CB wywołuje dwufazowy efekt lokomotoryczny. Najpierw hamowanie, potem pobudzenie. Zmiany w prepulse inhibition oraz modyfikuje poziomy dopaminy w jądrze półleżącym. Head twitch response, czyli specyficzne drgnięcia głową u gryzoni.
Wykonana na myszach, szczurach. HTR to standardowy wskaźnik aktywacji 5-HT2A przez psychodeliki. Przeglądy Halberstadta pokazują, że fenetylaminy z grupy 2C, w tym 2CB, mogą indukować HTR. W części prac wyniki dla 2CB były zmienne, różnice gatunkowe, dawkowe, ale kolejne badania potwierdziły aktywność klasy 2C. Teraz króciutko o farmakologii in vitro, czyli badania dotyczące receptorów 5-HT, czyli serotoninowych. 2CB jest częściowym agonistą 5-HT2A, 2C, słabiej 5-HT1A. Oraz ostatnie badania na ludziach, czyli ryzyka fizjologiczne, ciśnienie, tętno. Mają podstawy w modelach naczyniowych i obserwacjach klinicznych, co jest bardzo istotne przy dawkach wysokich oraz redosingu, czyli powtarzaniu dawek. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za waszą uwagę. Jeśli obejrzeliście to do końca, to mam nadzieję, że pomogło wam to zrozumieć ten specyfik, efekty, niebezpieczeństwa oraz najważniejsze, że był to ciekawy odcinek. Pamiętajcie, aby się nie martwić niepokojem lub lękiem podczas doświadczenia, bo to naturalna odpowiedź na bardziej chaotyczny mózg, czyli te właśnie działanie na układ glutaminergiczny. Pamiętajcie też o zasadach bezpieczeństwa podczas podróży oraz o najważniejszym, czyli set and setting. Jeśli macie jakieś uwagi lub sugestie, proszę zostawcie komentarz pod tym filmem. Trzymajcie się, używajcie wszystkiego z rozsądkiem i widzimy się w następnym odcinku. Miłego dnia.